Siemaneczko, jestem Ola. Może niektórzy z Was mnie mogą kojarzyć z kiedyś, ale teraz wyglądam zupełnie inaczej, bo słuchajcie, pokonałam zaburzenie odżywiania! Słuchajcie, udało mi się wygrać z anoreksją i udało mi się być tutaj zdrowa, szczęśliwa i zadowolona ze swojego życia. Dzisiaj do mnie dotarło po prostu pełni szczęścia, jaką mam w życiu tak naprawdę. Słuchajcie, to, że zaczęłam dzielić się swoją przygodą w internecie, nie spodziewałam się, że doprowadzi mnie do tego momentu, w którym jestem teraz. Dzięki Wam, słuchajcie, dostałam zaproszenie, które dzisiaj się spełnia, na które dzisiaj idę, na SBM Festival jako reprezentatorka młodych głów. Będę mówiła głośno o zaburzeniach odżywiania. To mi się w głowie nie mieści, to mi się po prostu nie mieści w głowie. Jak ja, taka mała Olka i po prostu robi to, co czuje w środku, nagle ma możliwość i ma zaszczyt być na scenie z taką osobą jak Martyna Wojciechowska. Mówię to wam nie dlatego, że teraz się nie